Cześć, witajcie w nowym odcinku, w nowym roku, dwa tysiące dwudziestym piątym. Nazywam się Ciekawy Piotr. Minął kolejny rok, odkąd kiedy zniknęło wiele znanych słodyczy i tym podobnych. Kojarzycie gumy Turbo, soki Frugo albo gumy Hubba Bubba? To są produkty, które wróciły na rynek, ale są też takie produkty, które niestety nie wróciły. Więc chcę wam pokazać dziesięć zapomnianych słodyczy. Większość z nich jadłem je i bardzo mi smakowały. Niektórych nie jadłem. Są takie, które są dostępne za granicą, ale są też i takie, które już w ogóle nie istnieją. A jeden z nich wrócił, ale w innej postaci. Jesteście ciekawi? Zapraszam do oglądania. dziesięć. Guma papieros. Palicie? Bo ja nie palę. A kiedyś było coś takiego jak guma do żucia przypominająca papieros. Były to gumy, których można było udawać, że się pali, oraz rozpakowanie i żucie. Były to takie no gumy, takie długie, zawinięte w papierek. Chociaż nie były zbyt dobre. Takie no lekko słodkie. Chociaż niestety, jak wiadomo, papierosy są bardzo szkodliwe i niszczą płuca. A takie gumy za bardzo kojarzyły się z prawdziwymi papierosami, więc wycofano je z sprzedaży i całe szczęście. Więc dlatego miejsce dziesiąte. dziewięć. Gumy kulki. Kojarzycie te kulki? To były gumy do żucia, które łatwo się rozpuszczały w ustach. Pamiętam. I to były kulki w kolorach tęczy, z wyjątkiem białego. I były zapakowane w takich długich listwach z przezroczystym widokiem. I trzeba przyznać, że były bardzo smaczne. Raz kiedyś pamiętam, jak dostałem na zajączka. I były trochę twarde. I to były takie jedyne gumy, które miały różne kolory niż w innych gumach. I można było się nimi dzielić. Dalej. osiem. Czekotubka. Czekotubka od Wedla była bardzo smaczna. Pamiętam, otwierało się, wkładało się do ust i od tyłu zaciskało się jak pasy do zębów. Można było ją jeść ustami albo nawet do chleba, jak to było w tej reklamie.
Wycisk nie ma czaru, w czekotubce wycisk dasz, czekoladę pyszną masz.
Te czekotubki zniknęły, ale powróciły w nowej postaci, z nakrętką, chociaż wolałbym trochę te żółte. A wy? Pamiętam nawet, jak moja koleżanka przez długi czas miała taki piórnik czekotubka. Wy też mieliście? Piszcie mi w komentarzu. siedem. Lody Bambino. Bambino bardziej mi się kojarzy z kremami Bambino albo z kredkami Bambino, które zawsze lubiłem jako mały dzieciak. Jednak istniały też lody Bambino. Tych lodów to ja nigdy nie jadłem, ale sądząc po opakowaniach, były śmietankowe lub czekoladowe. I to były kultowe lody z czasów P R L u od lat sześćdziesiątych.
Ale niestety zostały zawieszone i nie wiadomo, czy wrócą kiedyś. A jak ktoś je kiedyś jadł, to powiedzcie mi, jak smakowały. Czy były lepsze od innych lodów? Napiszcie mi w komentarzu. Dalej. sześć. Cheetos cebulowe piłki. Od zawsze lubiłam jeść chrupki Cheetos. Czy to keczupowe, serowe albo o smaku pizzy. Były też cebulowe, ale nawet cebulowe piłki. Smakowały jak cebulowe, ale miały kształt piłki do piłki nożnej. Chociaż z wyglądu bardziej wyglądały na do gry do siatkówki. Ale trzeba przyznać, że były bardzo smaczne. Ale niestety nie wiadomo z przyczyn u nas zniknęły. Miałem tylko raz. Ale istnieją też w innych krajach. Nie tylko cebulowe, ale ponoć serowe. Jedliście je? Piszcie mi w komentarzu. I mam nadzieję, że kiedyś wrócą. pięć. Płatki Snowflakes. Były to płatki Nestle, których nigdy nie jadłem, ale z tego co się dowiedziałem, kiedyś istniały, ale zostały niestety z niewiadomych przyczyn usunięte. Według opisu to były no płatki no kukurydziane w polewie cukrowej, czyli oblane lukrem. A może te płatki muszą być naprawdę dobre? A może spróbuję takie zrobić? Wziąć zwykłe płatki kukurydziane i oblać je lukrem. Ciekawe, czy będą dobre. Te płatki nadal istnieją za granicą. A kto wie, może kiedyś wrócą. Jak ktoś je jadł, piszcie mi w komentarzu, jak smakowały. cztery. Kremy Snickers i Milky Way. Kojarzycie kremy czekoladowe do smarowania? Czy to czekoladowe albo orzechowe? Bardzo je lubię. Ale były też Milky Waye w słoiku, jak i Snickersy do smarowania. Te produkty ponoć istnieją, ale niestety na niemieckich półkach. Dawno nie byłem w Dealzu, ale to muszę sprawdzić. Jak ktoś je jadł, to piszcie mi w komentarzu, czy smakowały jak batony. trzy. Karmelki truskawkowo-śmietankowe. Na pewno znacie karmelki Werther's Original. Są bardzo smaczne, ale były też inne karmelki truskawkowo-śmietankowe, na przykład Alpenliebe. Zawsze je lubiłem, pomimo że to były karmelki. Doskonale je pamiętam. Na pewno pamiętacie, prawda? Chociaż szkoda, że zniknęły ze sprzedaży. Bardzo za nimi tęsknię. dwa. Zegarek cukierkowy. Mieliście kiedyś na dłoni jadalny zegarek? Głównie firmy Chupa Chups. Ja też raz kiedyś taki miałem i był słodki. Chociaż nie można było korzystać z niego godzinę, tylko to można było go lizać. Chociaż bardziej mi przypominał bransoletkę mysi z Bracia Koala, bo tamta bransoletka była bardzo podobna do cukierkowego zegarka. Podobno te zegarki nadal istnieją, ale za granicą. A jeśli ktoś je zobaczy, kupcie i spróbujcie. Ale pamiętajcie, mają losowe godziny. I w końcu jeden. Płatki Crunch.
Te płatki muszą wrócić na rynek, ponieważ nigdy ich nie jadłem, ale słyszałem, że były bardzo smaczne. Były to płatki czekoladowe, które przypominały kawałki z batona Nesquik, tylko że były bardziej twardsze, ale niestety zniknęły szybko po wprowadzeniu na rynek. Oczywiście istnieją naprawdę, no ale za granicą. Polska przyjęła nowe płatki, na przykład Trix o smaku owocowym i były bardzo niedobre. Nie smakowało mi. A wam? Polska przyjęła też inne płatki Nestle, ale płatki Crunch czy wspomniane wcześniej Snowflakes nie przyjęła. Nie wiem czemu. Bardzo bym chciał, żeby obie płatki wróciły na rynek. A wy? No, to tyle słodyczy. Chociaż takich słodyczy było więcej. Na przykład Amper Gold, Mleczna Kraina, albo kuleczki lodowe, inne, czy też nawet ciepłe lody. Chociaż lubiłem je tak średnio. Piszcie mi w komentarzu, jakie wy lubiliście słodycze i tym podobne, które kiedyś istniały, ale zniknęły. Zapraszam też do sklepów Dealze lub Actiony, a być może coś się pojawi. Kiedy byłem w Dealzie lub Actionie, to miałem wrażenie, jakbym był w Peweksie z czasów P R L-u. Ja bym te sklepy nazwał Peweksy dwudziestego pierwszego wieku, ponieważ sprzedają tam produkty, które są dostępne tylko za granicą. No być może i w internecie. No, to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał i dowiedzieliście się czegoś nowego. Jeśli tak, to subskrybujcie mój kanał, kliknijcie w dzwoneczek i zostawcie mi łapkę w górę. I do usłyszenia już w następnym odcinku. Cześć!